W tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Mam nadzieję, że nie ma w waszym sercu lęku, bo najgorszy jest lęk, gorszy niż jakikolwiek wirus. I myślę, że rekolekcje są też takim czasem, w którym Pan nas uwalnia od lęku, w którym nas zapewnia, że jest. I chciałbym, rozpoczynając te rekolekcje, które są zatytułowane Dotyk Boga, rozpocząć od słów z Psalmu 46, werset 11 i 12. Zatrzymajcie się i wiedzcie, że ja jestem Bogiem. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest dla nas obroną. Myślę, że w każdej sytuacji, w której my się znajdujemy <clears throat> i w której doświadczamy lęku, szczególnie lęku, ale też kiedy doświadczamy takiej bezradności, choroby na przykład, jakiegoś nieszczęścia, problemów, właśnie w takich sytuacjach najwięcej człowiek doświadcza lęku. Zaczyna się martwić, zaczyna użalać się nad sobą, bo uświadamia sobie, że jest bezradny. Warto sobie uświadomić, że wobec jakiegokolwiek zła jesteśmy bezradni jako ludzie. I na przykład biorąc tę sytuację związaną z COVID-em, widzimy, że świat jest bezradny, medycyna jest bezradna. A skoro tak, to w sercu budzi się lęk o przyszłość. Co będzie, jak będzie, co będzie ze mną? Czy przeżyję, jeśli dopadnie mnie wirus? Różne myśli rodzą się w sercu. Pod wpływem lęku rodzą się różne scenariusze, które nie są pozytywne, które są negatywne i one w sposób szczególny budzą lęk. Dlatego właśnie te słowa Boga zapisane w Psalmie 46 są tak ogromnie ważne. Bóg mówi do nas: zatrzymaj się, zatrzymajcie się, zatrzymaj się w tym myśleniu.
W tym negatywnym myśleniu zatrzymaj się. Nie idź dalej. Nie pozwól, by rodziły się złe myśli, negatywne myśli. Uznaj, że ja jestem Bogiem w tej sytuacji, w której się znajdujesz. Tej choroby na przykład, tego nałogu, czy tej sytuacji związanej z COVID-em. Ja jestem Bogiem. A zatem nie ma ślepego losu. Nie ma sytuacji bez wyjścia, bo jest Bóg. Dla człowieka wierzącego sytuacja nie jest beznadziejna. Myślę, że każda sytuacja, również zła, dla człowieka wierzącego jest okazją do radości, bo obecność Boga objawia się, jak to będziemy widzieć w rozważaniach, właśnie w sytuacjach trudnych, w sytuacjach, kiedy człowiek nic tak naprawdę nie może. W sposób szczególny objawia się obecność Boga, który nas dotyka swoją obecnością. Obecnością, która uspokaja serce. Kiedy Bóg przychodzi, kiedy dotyka, mówi: nie bój się, ja jestem, nie lękaj się, ja jestem. Nie widzisz mnie, nie czujesz, nie możesz mnie dotknąć, ale jestem, zaufaj mi. Człowiek wierzący powinien w sposób szczególny różnić się od człowieka niewierzącego. Właśnie w takich sytuacjach. Powinien się różnić wiarą, nadzieją, taką pewnością, że wszystko będzie dobrze. Ludzie, którzy nie wierzą w Boga, ludzie, którzy nie mają wiary, słusznie się lękają, bo tak patrząc po ludzku, ta nasza sytuacja nie wygląda za wesoło. Moglibyśmy powiedzieć, że jest źle, jest beznadziejnie. Ale my mamy wiarę i my mamy Boga. A skoro mamy Boga, to wiemy, że nasze życie jest w Jego ręku. My nic nie dodamy własnym trudem do wieku naszego życia. Nie przedłużymy naszego życia, nawet jeśli byśmy dobrze się odżywiali i mieli czerstwe zdrowie, byli odporni, silni.
Godzina naszej śmierci jest znana Bogu. Nasze życie zatem jest w Jego ręku. Więc nie musimy się lękać. Cokolwiek nam się przydarzy, nie przyspieszy śmierci, która jest znana Bogu. My jej nie znamy, ale Bóg zna. Dlatego możemy Mu zaufać. Bo jeśli wirus ma być tą kropką nad i i będziemy musieli odejść, to też jest powód do radości. Spotkamy tego, w którego wierzymy, do którego zdążamy, z którym chcemy być. To jest powód do radości. U świętego Mateusza Jezus mówi wiele na temat końcu świata. Mówi o wojnach, o trzęsieniu ziemi, o zarazie, o głodzie, ale mówi też, to jeszcze nie będzie koniec. To będzie początek boleści. Ale gdy to się dziać zacznie, mówi Jezus, podnieście głowy, nabierzcie ducha, bo zbliża się wasze odkupienie. Dla człowieka wierzącego każda sytuacja jest momentem, kiedy Bóg przychodzi, żeby nas zbawić. I wiemy, że to słowo zbawić, ono nie oznacza tylko uwolnienie od grzechu, ale też oznacza uwolnienie od wszelkiego rodzaju zła, wobec którego my jesteśmy bezsilni, bezradni, ale oznacza też uzdrowienie. Zbawienie oznacza też uzdrowienie. Oznacza też dobre samopoczucie. Przychodzi ktoś, kto chce nas osłonić swoją obecnością, uwolnić, uzdrowić, zbawić, czyli uczynić szczęśliwymi. I wydaje mi się, że właśnie każde rekolekcje to jest taki moment zbawienia, bo my przychodzimy na rekolekcje, ale prawda jest taka, że to Jezus przychodzi do nas. On przychodzi, by nas zbawić, dotykając nas swoim słowem, dotykając nas swoją miłością w Eucharystii, czy też dotykając nas w czasie modlitwy, kiedy my trwamy na modlitwie. Warto sobie uświadomić, że właśnie dla człowieka wierzącego każda sytuacja jest wygrana, jest szczęśliwa, bo jest to sytuacja odkrywania Boga. My tak naprawdę odkrywamy Jego obecność.
Bóg się ukrywa, ale nie dlatego, że nie chce nam się objawić, ale chce, byśmy odkrywając Jego obecność, mieli radość w sercu, że znaleźliśmy Boga. I taką sytuacją, w której Bóg w sposób szczególny ukrywa się, dając nam możliwość odnajdywania, jest choćby ta sytuacja związana z COVID-em, ale też i nałóg, z którym walczymy bezskutecznie, i choroba nieuleczalna, i problemy małżeńskie, rodzinne. Czyli wszystkie te sytuacje, w których wydaje nam się, że zostaliśmy sami, że Bóg jakby nas nie wysłuchuje. Modlimy się, wołamy do Niego, ale nie ma odpowiedzi. Nie zmienia się nasza sytuacja. I to jest już jakby taki pierwszy sygnał, że Bóg coś przygotował szczególnego dla nas. Coś niezwykłego, bo nie wysłuchał nas, bo ma coś o wiele lepszego. Bo chce, żebyśmy odkryli przede wszystkim Jego obecność, która zmienia wszystko. Obecność Boga zmienia wszystko. To tak jak został wynaleziony dynamit, który całkowicie zmienił pracę w kamieniołomach, albo jak została odkryta energia, zmieniła życie ludzi. Mamy światło. Możemy normalnie funkcjonować w nocy, bo mamy światło. Ktoś przed wynalezieniem elektryczności nie mógł sobie nawet wyobrazić, że coś takiego może istnieć jak światło, czy przed wynalezieniem dynamitu. Ale kiedy coś się odkrywa, to nie tylko jest powód do radości, ale zmienia się całkowicie życie człowieka. Człowiek wychodzi jakby na wyższy poziom. Jest mu łatwiej. I kiedy Bóg się ukrywa w sytuacji, w której my się znajdujemy, kiedy my Go tak nie widzimy, nie możemy Go doświadczyć, nie możemy Go usłyszeć, nie możemy jakoś zrozumieć, to jest to moment, że Bóg chce nas jakby podnieść na wyższy poziom. Chce, byśmy odkrywając Jego obecność, doświadczyli niesamowitej radości, takiej przemiany serca i byli znakiem dla tego świata. To tak jak pierwsi chrześcijanie, którzy szli na śmierć. Oni odkryli Boga, oni byli pełni radości. Szli na śmierć, nie bojąc się, uwielbiając Boga z pieśnią na ustach. Poganie nie mogli tego zrozumieć. Jak to możliwe?
Dlaczego na początku chrześcijaństwa ludzie masowo się nawracali do Boga? Bo Bóg objawił się w taki niezwykły sposób, w jaki żadne bóstwo do tej pory się nie objawiło. I się nie objawi, bo nie istnieje. Poganie nie mogli tego sobie wymyśleć. Dlatego widząc chrześcijan, którzy całkowicie są przemienieni od wewnątrz, chcieli doświadczać tego samego. Będziemy o tym niezwykłym objawieniu Boga mówić w drugiej konferencji po mszy świętej, dlatego nie chcę teraz zaczynać tego tematu, ale warto sobie uświadomić, że właśnie ten czas spotkania z Bogiem jest czasem, kiedy On nas będzie dotykał w sytuacji, w której się my znajdujemy, bo mimo że wyszliśmy z domu, zostawiliśmy swoje codzienne zajęcia, to jednak żyjemy pracą, żyjemy obowiązkami. One są w naszym sercu. Tak samo zostawiając naszych bliskich, współmałżonka, dzieci, przyjaciół, właśnie na ten czas. Tak naprawdę ich nie zostawiamy, bo są w naszym sercu. Bóg przychodzi do tej sytuacji, z jaką jesteśmy. Przychodzi, aby nam się objawić, by nas dotknąć mocą swego Świętego Ducha. I poprzez słowo, tekst powiedziałem, i przez Eucharystię, która jest znakiem Bożej miłości, czy przez modlitwę. Jeżeli człowiek się nie zatrzyma, nie odkryje Boga. Jeśli człowiek chce doświadczyć Boga, musi się zatrzymać. W liście do Hebrajczyków czytamy takie słowa: każdy, kto zbliża się do Boga, musi uwierzyć, że On jest i że wynagradza tych, którzy do Niego się zbliżają. I czas rekolekcji jest takim czasem, kiedy my się zatrzymujemy i poprzez słowo wchodzimy jakby głębiej, by odkryć Boga, by się do Niego zbliżyć.
I temu służy wiara, która jest takim szóstym zmysłem pozwalającym doświadczać tego, czego nie możemy doświadczać przez zmysły ciała. Wiemy, że ten świat widzialny jest dla nas doświadczalny przez zmysły. Mamy 5 zmysłów i to dzięki tym zmysłom poznajemy ten świat widzialny, zmysłowy. Ale przez te zmysły ciała nie jesteśmy w stanie poznać świata duchowego. Dlatego został nam dany szósty zmysł, który nazywa się wiara. To poprzez wiarę możemy mieć wgląd w ten świat duchowy i odkryć obecność Boga. Dlatego ludzie, którzy nie mają wiary, nie odkryją Boga, nie zrozumieją Boga w świecie, w którym żyją. Oni o wiele łatwiej dostrzegą zło, które działa, ale nie zobaczą Boga, który działa. Oni o wiele więcej będą przypisywać mocy złemu duchowi niż Bogu, bo będą widzieć, że ten zły jest potężniejszy i będą przytaczać różnego rodzaju dowody pokazujące, że rzeczywiście diabeł o wiele bardziej działa niż Bóg. Ale dlatego, że kierują się zmysłem, zmysłami swojego ciała. Wiara pokazuje całkowicie coś innego. Że nie diabeł działa, ale Bóg, który dopuszcza działanie złego, ale w konkretnym celu. Bóg ma plan. Do Niego należy ostatnie słowo. Jego obecność jest ukryta, nie jest widzialna, ale objawia się przez człowieka wiary. Ten, kto ma wiarę, jest narzędziem, który Bóg wykorzystuje, by się objawić. Człowiek wiary jest kimś, przez kogo Bóg działa, objawia się, dotyka innych. Kiedy na przykład uśmiechniesz się do człowieka, kiedy podasz człowiekowi rękę, kiedy mu pomożesz, to w tym samym momencie objawia się przez ciebie Bóg, to On przez ciebie dotyka, uśmiecha się, pomaga.
Diabeł również, ponieważ małpuje Boga, nie może nic nowego wymyśleć, też potrzebuje ludzi, którzy by głosili złą nowinę, którzy by budzili lęk, niepokój, którzy by wprowadzali zamęt. Ale ci ludzie nie mają mocy Boga, bo moc Boga objawia się w człowieku wierzącym. Wiara, jak pisze święty Paweł, działa przez miłość. Dlatego wszędzie tam, gdzie człowiek wiary otwiera się na miłość, tam objawia się działanie Pana Boga. Tam Bóg zaczyna istnieć. Jeśli dwie osoby spotykają się razem i w ich sercu jest życzliwość, jest miłość, jest przebaczenie, jest wzajemna troska, to w tym momencie między nimi zaczyna istnieć Bóg. Tak jak w czasie Eucharystii na słowa kapłana Jezus wstępuje na ołtarz i jest pośród nas na sposób sakramentalny, tak samo tam, gdzie dwie osoby kierują się miłością, albo przynajmniej jedna czyni miłość, tam zaczyna istnieć Bóg. Co prawda nie na sposób sakramentalny, ale to miejsce jest jakby zabrane spod działania złego ducha i oddane dla Boga, naznaczone obecnością Boga. Dlatego miłość, przebaczenie, dobroć to są jakby ślady obecności Boga. Jeśli ktoś okaże ci miłość, to znaczy, że Bóg ci okazał swoją miłość przez tego człowieka. Ten człowiek stał się jego narzędziem. Jeśli ktoś podał ci rękę, to znaczy, że Bóg ci podał rękę. Bo ten człowiek otworzył się na działanie Pana Boga. Jeśli ktoś się do ciebie uśmiechnął, to znaczy, że Bóg się uśmiechnął, a ten człowiek stał się tylko narzędziem, żebyś przez swoje zmysły mógł dostrzec to, czego do tej pory nie widziałeś. I wiara właśnie nam pozwala dostrzec w takich właśnie znakach działanie Pana Boga, dotyk Pana Boga. Wiemy, że ten dotyk Pana Boga jest ogromnie ważny. Jeśli my kochamy kogoś, to go dotykamy, podajemy rękę, witamy się na przykład na misia, wyrażamy naszą życzliwość, miłość właśnie w takich gestach. To jest dla nas ogromnie ważne. Jeśli nas ktoś dotknie, przytuli, poda rękę, Nie są to gesty, które byłyby nieważne dla nas. Są ważne, są bardzo ważne. Wielu psychologów mówi, że, a nawet i lekarze, że dziecko, niemowlę, nie będzie się rozwijać, jeśli matka go nie będzie przytulać, jeśli go nie będzie dotykać. To dotyk sprawia, że dziecko chce żyć, że dziecko się uśmiecha, że jest spokojne, że się rozwija. Bez dotyku dziecko umiera, nawet jeśli będzie zdrowe, bo dotyk jest przekaźnikiem miłości. Ale też psychologia mówi, że człowiek dorosły potrzebuje dotyku. Na przykład jeśli ktoś jest dotykany w ciągu dnia bardzo często, właśnie z miłością, kiedy jest przytulany, młodnieje, spowalnia się proces starzenia, chce mu się żyć. W jego sercu pojawia się radość. Wewnętrznie staje się mocniejszy do przezwyciężania różnych trudności. Jeżeli tego dotyku nie ma, człowiek słabnie. A zwróćcie uwagę, co się dzieje, kiedy pojawia się choćby ten COVID. Nie? Przestajemy się dotykać, boimy się dotykać. Tak jakby człowiek umierał tylko z powodu jakiegoś wirusa. Oczywiście, jeśli kochamy, musimy to wyrazić przez gesty. I Bóg tak samo nas dotyka. Tak samo nas obejmuje, jak my obejmujemy siebie. Tak samo otwiera swoje serce, jak my otwieramy swoje serce na drugiego człowieka, bo jesteśmy do niego podobni. Jezus powiedział, kto mnie widzi, widzi Ojca. Syn nie mógłby sam z siebie niczego uczynić, gdyby nie widział Ojca czyniącego. To, co czyni Ojciec, czyni Syn. A skoro zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, to skoro Bóg nas dotyka, my też musimy siebie dotykać. I my też chcemy dotykać Boga. Skoro Bóg nas obejmuje, my też obejmujemy siebie. I wiara pozwala nam, ten szósty zmysł pozwala nam zobaczyć w tym dotyku, uścisku, przytuleniu nie tylko człowieka, ale Boga, który chce nam powiedzieć: jestem, zatrzymaj się, uznaj, że ja jestem. W tym człowieku, który cię przytula, dotyka, uśmiecha się do ciebie, podaje pomoc.